Przyciągnął mnie debil.
Jesteś kamisową Mirelią.
Pan wroty, uczę się dopiero.
Co mi to chodzi? <laughs> Jak próbuję pamięć, kto pytał. Przepraszam, poniosłem mnie.
W porządku, wybaczę ci to. Ale cię zabiję po prostu, jak się spotkamy.
Serio? Dziękuję.
No nie, dałem slowa przynajmniej.
Piramida.
Co?
Nie, bo ma powiedziałeś, że ma slowa.
<laughs> O Boże, to już było.
O nie.
Pento! Nie. Milion!
Wow.
5, 4, 3, 2, 1. Chuj, kurwa, w czterech gracie ten mecz. Penta. Ej, Penta!
Wejść do środka.
Teraz będzie. Penta, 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 penta. Proszę, kurwa.
Tego.
Penta, penta, penta.
Zabierzcie mu! Zabierz mu!
Nie zostaw, Maciek, proszę, Maciek!
Zabierz, Maciek!
Pierdolę Maciek, kurwa.
Ile punktów?
Hej, to był flex?
No? A my tam jeszcze...
The next time you decide to bring your precious child to the zoo.
Zagrajmy jedną grę w Lola, gdy będziemy cały czas tak gadali.
O nie, zgankował mnie znowu dżungler.
Dobra, patrzcie na to.
Co jest? Co jest? Chory psychicznie.
Idziemy, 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 idziemy.
Przeżyj, Maciek.
Pomocy.
Ale wlecieli, co jest? A jeszcze Maciek przeżył.
O, przeżyje!
Muszę sobie tą rel zagrać, ani razu nie grałem.
Możesz zagrać następną.
Ale my tu idealnie gramy.
Maciek znowu przeżył.
W lokatorze, pod sam koniec.
Jeszcze śmietan przeżył.
Co jest?
O, śmietan!
Kurwa.
Wiecie, jaki dinozaur ma 500 zębów?
Zaurus.
Skąd ty to wiesz?
Ostatnio spotkałem takiego chłopa na ulicy. Cicho, jak mówię, się nie odzywaj. Taki koleś na ulicy i on w takim kapturze był. I się mnie spytał, kto był w Paryżu. I jeden dzisiaj kurwa nie wiem, kto był w Paryżu. Kurwa.
No nie, no ten kanon minion się marnuje, nie wytrzymam tego widoku.
Omar.
No u mnie to samo.
Ty, strzel go, uderz go, błagam, Anterias.
Ale piękny ten skinek.
Ja wiem, ale ja bym chciała inny.
Nie, to jest najlepszy.
No to jest najlepszy do Jany, no joke to jest najlepszy. Jakiego ty byś innego chciała do Jany?
Ja bym chciała to piesko, bo ja jestem taka edgy. Moim boyfriendem z Naruto był Gaara. Żartuję.
Maciek, teraz zobaczyłem, że masz ufoluda jako zdjęcie w tle. Co to jest? Od kiedy ty to masz? Maciek, kiedy ty to ustawiłeś?
Nie, zawsze mam.
<laughs> Zawsze!
Maciek miał zawsze ufoluda.
Dobra, dzisiaj wylosowało, że Ala musi kupić boosta za RP tutaj, żeby skiny wylosowało.
<laughs> Ale wszyscy mają skina. Nie, Ala nie ma.
O, zajebiście. <laughs> Jesteś retardem.
Ej, można zacząć?
Czemu ty grasz tym przedmiotem? Bo jesteś taki useless, śmietan. Ty nic nie robisz.
RK.
Czemu Erki nie użyłeś? Śmietan.
Kurwa, nie miałem na komu.
Jezu.
Teraz się żygam.
Maciek!
Ale tak śmierdzi.
<laughs> Przestań.
Skąd jest w ogóle ten nick Lolilej?
Miałeś fazę na lolitki, ale jesteś taką lolitką?
Tak czy nie?
Bo mnie lolitki mega kręcą. Ej, Mini Mike jest takim lolitem.
Maciek!
Kurwa.
Co to za skin do Gragasa? Co to za skin do Gragasa?
Kurwa mać.
Co to za skin do Gragasa? Co to jest za skin do Gragasa?
Pierdolę. Jakiś kurwa latający.
<laughs> Naprawdę, co to jest za skin do Gragasa?
Zielony.
Cancer Syndrome. <laughs> Co to jest za typ? Może ktoś PL?
Akcent. <laughs> Żeby nie musiał się tak wysilać z tym angielskim.
Cześć Ala.
Cześć.
Powiedział ktoś ci dzisiaj, że jesteś piękna?
Nie.
Mhm. Siema, według YouTube'a dużo osób, co ogląda moje filmiki, nie zostawiło mi suba, więc jeżeli ci się podobało, to byłoby mi bardzo miło, gdybyś tego suba zostawił. I pozdro. Zrób małpę, Hubert, jest jeszcze przed ciszą nocną. Koksu, zrób małpę.
Nie.
W porządku, szanuję twoją decyzję. Koksu, co dziś jadłeś na obiad?
Pomidorową.
Z ryżem czy z makaronem?
Makaronem.
Z ryżem lepsza.
Dobra, weź ty w ogóle. Jałość kobiety, mam 100% rage'a.
Połowę zrobione.
Tak.
Po prostu będę go... Patrzcie teraz.
Kamil, Kamil, Kamil!
O kurwa.
One shot.
No, który nie miała.
To nic, lobitka.
Dawno nie widziałem bardziej useless junglera.
Dobra, kto mrze jest nubem? LOL, nie padło na mnie? Okej.
Tak się mordo w końcu.